Cześć, witam bardzo serdecznie w kolejnym filmie na kanale AstroLife. Najwyższa pora przyjrzeć się temu, co dzieje się na naszym kosmicznym podwórku, czyli w Układzie Słonecznym. Dziś zabiorę Was w okolice potężnego gazowego olbrzyma Jowisza, ale to nie o nim będę opowiadał w tym filmie, a o jego czterech największych księżycach, bo jak się okazuje, oprócz tego, że są bardzo interesującymi, kompletnie różnymi czterema światami, to ich obserwacje może prowadzić każdy za pomocą zwykłej, małej lornetki. Zapraszam na film, w którym opowiem Wam, jak je odkryto, co dziś o nich wiemy oraz co zobaczymy, kiedy skierujemy na nie takie przyrządy optyczne jak lornetka czy potężny teleskop. Zaczynajmy! Galileusz. Historia wielu odkryć astronomicznych zaczyna się właśnie od niego. Skonstruował jeden z pierwszych teleskopów i przeprowadził za jego pomocą pierwsze udokumentowane obserwacje nieba. Okazało się, że już tak prosty, niewielki przyrząd optyczny dający powiększenie około dwudziestokrotne był w stanie wywrócić do góry nogami całą wiedzę astronomiczną, jaką ludzkość ówcześnie posiadała. Galileo odkrył między innymi pierścienie Saturna, dostrzegł, że Droga Mleczna składa się z tysięcy słabo świecących gwiazd, a Księżyc nie jest gładkim globem, jak dotychczas sądzono. Jednak dwa galileuszowe odkrycia okazały się niezwykle istotne dla astronomii. Dostrzeżenie faz i zmian rozmiaru tarczy Wenus oraz czterech słabszych gwiazd obiegających Jowisza zdawało się potwierdzać słuszność teorii Kopernika. Choć były to odkrycia epokowe i zmieniły postrzeganie świata i wszechświata na lepsze, to życie Galileusza zamieniło się w prawdziwy koszmar. W nocy z siódmego na ósmego stycznia tysiąc sześćset dziesiątego roku Galileo skierował swój teleskop na Jowisza. Dostrzegł blisko niego trzy słabsze świecące punkty, które z dnia na dzień zmieniały swoje położenie. Teleskop Galileusza jak na dzisiejsze czasy był dość prymitywnym urządzeniem. Galileo nie był w stanie rozdzielić księżyców znajdujących się blisko siebie i klasyfikował je jako jeden. Początkowo wydawało mu się, że to gwiazdy stałe, na tle których przechodzi Jowisz. Jednak po kilku dniach, gdy dostrzegł wszystkie cztery księżyce i zauważył, że podążają one na niebie za planetą, zrozumiał, że ma do czynienia z obiegającymi go naturalnymi satelitami. Galileusz nazwał księżyce Jowisza gwiazdami medycejskimi na cześć rodu Medyceuszy. Jednak uważa się, że w tym samym czasie obserwował je również niemiecki astronom Simon Marius i to on zaproponował obowiązujące do dziś nazwy pochodzące od imion greckich kochanek i kochanka Zeusa Io, Europy, Kalisto i Ganimedesa. Prawie wszystko, co wiemy współcześnie o księżycach Jowisza, poznaliśmy dzięki sondom Voyager i Galileo. Minęło już wiele lat, od kiedy zakończono tę misję, ale zgromadziły one tyle danych, że astronomowie analizują je do dziś.
Najbliżej planety krąży Io, jeden z najbardziej osobliwych obiektów w Układzie Słonecznym. Okrąża Jowisza w czasie czterdziestu dwóch i pół godziny w średniej odległości czterystu dwudziestu jeden tysięcy kilometrów, czyli porównywalnej z odległością Ziemia-Księżyc. Krążąc tak blisko, z jednej strony podlega dużym siłom pływowym ze strony gazowej planety, jednak z drugiej strony ciągnięty jest przez Europę i Ganimedesa. Dzięki tym oddziaływaniom utrzymuje się na orbicie i nie spada na planetę, choć sprawiają one również, że Io jest prawdziwym piekłem. Siła tych oddziaływań pływowych wręcz zniekształca satelitę, co powoduje tarcie wewnętrzne generujące ogromne ilości energii cieplnej. Prościej mówiąc, to bardzo niespokojne miejsce zarówno na powierzchni, jak i wewnątrz. Io jest najsuchszym zakątkiem Układu Słonecznego, pokrytym aktywnymi wulkanami i jeziorami gorącej lawy. Z powodu słabego przyciągania grawitacyjnego strumienie siarki wystrzeliwane są bardzo wysoko ponad powierzchnię Księżyca. Rzadka, pozbawiona wiatrów, składająca się głównie z dwutlenku siarki atmosfera sprawia, że opadają one równomiernie, tworząc wielokolorowe, okrągłe plamy na powierzchni. Io pokryta jest skalną skorupą, której grubość może sięgać nawet czterdziestu kilometrów. Pod nią znajduje się ocean płynnej magmy, a wewnątrz odnajdziemy metaliczne, żelazne jądro. Wysoka aktywność wulkaniczna stale dokonuje zmian na jej powierzchni, przez co jest ona bardzo młoda. Brak tutaj kraterów uderzeniowych, a jedną z najciekawszych cech tego satelity jest pojawianie się nowych wulkanów i zanikanie starych. To oprócz Ziemi jedyne aktywne wulkanicznie miejsce w Układzie Słonecznym. Io jest nieznacznie większa i cięższa od naszego Księżyca. Choć jest jednym z największych satelitów Układu Słonecznego, to w systemie księżyców Jowisza pod względem wielkości zajmuje dopiero trzecie miejsce. Swoją nazwę zawdzięcza mitologicznej nimfie kochance Zeusa. Mniejsza od Io jest Europa, to kolejna kobieta wśród satelitów Jowisza. Jej imię pochodzi od pięknej fenickiej księżniczki porwanej przez Zeusa, który przybrał postać białego byka. Jest drugim pod względem odległości od Jowisza księżycem wśród satelitów galileuszowych. Krąży w średniej odległości sześćset siedemdziesiąt jeden tysięcy kilometrów od gazowego giganta i obiega go w czasie nieco ponad trzy i pół doby. Europa jest kompletnie innym światem niż Io. Jak ujawniły zdjęcia z Voyagera i Galileo, jej powierzchnia pokryta jest popękaną, gładką skorupą lodu. Choć nie udało się jednoznacznie ustalić, co znajduje się we wnętrzu tego satelity, to wielu naukowców podejrzewa, że pod wierzchnią warstwą lodu może znajdować się ocean słonej wody, w którym mogą rozwijać się proste formy życia. W jej wnętrzu zachodzą podobne procesy co w Io. Silne grzanie pływowe wywołane bliską obecnością Jowisza może generować dużo energii cieplnej, która ogrzewałaby od środka ocean, sprawiając, że gdzieś pomiędzy rozgrzanym jądrem satelity a wieczną zmarzliną na powierzchni powinna panować temperatura przyjazna dla rozwoju życia.
To jednak na razie tylko hipoteza i póki co nie ma żadnych dowodów, które mogłyby ją potwierdzić. Jednak na tę chwilę to właśnie tam mamy największe szanse na znalezienie prostych form życia poza Ziemią, zwłaszcza że najnowsze analizy danych sondy Galileo potwierdziły istnienie potężnych gejzerów podobnych do tych, z których słynie inny satelita w Układzie Słonecznym, Enceladus. Europa jest mniejsza nie tylko od Io, ale również od naszego Księżyca, jednak pokryta lodem powierzchnia sprawia, że bardzo dobrze odbija ona światło słoneczne. Posiada więc największy współczynnik albedo ze wszystkich księżyców. Kolejny satelita, Ganimedes, to jedyny mężczyzna wśród galileuszowych księżyców. Według mitologii greckiej był tak pięknym młodzieńcem, że zakochał się w nim Zeus i pod postacią orła porwał go na Olimp. Ganimedes został tam jednocześnie jego sługą i kochankiem. Średnia odległość satelity od Jowisza przekracza już milion kilometrów. Okrąża on swoją macierzystą planetę w czasie niemal równych siedmiu ziemskich dób. Jest nie tylko największym satelitą Jowisza, ale również całego Układu Słonecznego. Gdyby okrążał Słońce, a nie gazowego olbrzyma, mógłby być śmiało sklasyfikowany jako planeta. Jest większy nawet od Merkurego. Ganimedes posiada bardzo zróżnicowaną powierzchnię. Odnajdziemy na niej jaśniejsze, młodsze obszary odznaczające się grzbietami i rowami oraz obszary starsze, ciemniejsze, które wyróżnia duża ilość kraterów uderzeniowych. Ganimedes jest księżycem lodowym złożonym głównie z lodu wodnego. Podobnie jak w przypadku Europy, pod lodową skorupą podejrzewa się istnienie ogromnego wodnego oceanu. Jądro księżyca to roztopione żelazo otoczone skalistym materiałem. Obecność płynnego, metalicznego jądra sprawia, że Ganimedes generuje własne dipolowe pole magnetyczne, co pod tym względem czyni go unikalnym satelitą w Układzie Słonecznym. Własna magnetosfera chroni go przed oddziaływaniem magnetosfery Jowisza. Najdalej krążącym księżycem odkrytym przez Galileusza i Mariusa w tysiąc sześćset dziesiątym roku jest Kallisto. Kaliste w wolnym tłumaczeniu z greckiego oznacza najpiękniejsza. I faktycznie była tak piękna, że jej urokowi nie mógł oprzeć się Zeus, który jak zwykle podstępnie uwiódł kolejną piękną nimfę. Kalisto jest drugim co do wielkości księżycem Jowisza, ale jej dość stara, ciemna powierzchnia, przyozdobiona dużą ilością kraterów uderzeniowych, bardzo słabo odbija światło słoneczne, dlatego spośród gwiazd medycejskich świeci najsłabiej. Krąży w średniej odległości blisko milion dziewięćset tysięcy kilometrów od Jowisza, przez to na obieg gazowego olbrzyma potrzebuje ponad dwóch tygodni. Tak duża odległość od gazowego olbrzyma sprawia, że Kalisto nie jest tak mocno zależna od pływów ze strony Jowisza i innych księżyców. Przez to w jej wnętrzu nie zachodzi już proces grzania pływowego. Składa się głównie ze skał i lodu w niemal równych proporcjach. Badacze również zakładają istnienie oceanu słonej wody pod jej powierzchnią, ale ze względu na brak aktywności geologicznej prawdopodobieństwo wystąpienia tutaj jakichkolwiek śladów życia jest dużo mniejsze niż na Europie czy Ganimedesie.
Jak widzicie, są to cztery kompletnie różne światy. Każdy księżyc posiada typowe i charakterystyczne tylko dla siebie cechy. Dużo więcej na ich temat dowiemy się zapewne za ponad dekadę, gdy w ich okolicy znajdzie się planowana na dwa tysiące dwudziesty drugi rok sonda Jupiter Icy Moon Explorer, w skrócie JUICE. Sonda jest projektem Europejskiej Agencji Kosmicznej. Głównym celem sondy będzie przebadanie lodowych księżyców w celu weryfikacji prawdziwości hipotez dotyczących oceanów znajdujących się pod ich powierzchniami oraz możliwość występowania w nich najprostszych form życia. NASA również przygotowuje swoją misję Europa Clipper, która będzie skoncentrowana tylko na badaniach Europy. Niestety upłynie więc jeszcze sporo czasu, zanim poznamy najgłębsze tajemnice jowiszowych satelitów. Silne oddziaływanie grawitacyjne ze strony Jowisza wyrównało czas obrotu księżyców wokół własnej osi z czasem ich obiegu wokół planety. Mamy więc tutaj do czynienia z tak zwanym obrotem synchronicznym. Satelity zwrócone są w kierunku Jowisza zawsze tą samą stroną, podobnie jak nasz Księżyc w kierunku Ziemi. Dodatkowo pomiędzy nimi zachowana jest pewna orbitalna harmonia. Na cztery obiegi Io wokół Jowisza przypadają dwa obiegi Europy oraz jeden Ganimedesa. Na siedem obiegów Ganimedesa wokół Jowisza przypadają trzy obiegi Kalisto. Nachylenie orbit księżyców jest bardzo małe, wszystkie krążą na wysokości równika gazowej planety i razem z nią przypominają miniaturowy układ planetarny. Księżyce Jowisza są bardzo atrakcyjnym celem pierwszych obserwacji nieba. Ich podglądanie dostarczy sporo frajdy nie tylko początkującym miłośnikom astronomii, ale również zaawansowanym obserwatorom nieba. Są w stanie zaoferować nam szereg niesamowitych zjawisk, począwszy od zaćmień i zakryć przez Jowisza, tranzytów na jego tle, na wzajemnych zakryciach i zaćmieniach kończąc. Ich obserwacje nie są wcale takie trudne i nie wymagają drogiego sprzętu, wszak ludzie robili to już czterysta lat temu. Już niewielka lornetka dziesięć razy pięćdziesiąt pozwoli zaobserwować wszystkie cztery księżyce i dostarczy nam niesamowitych wrażeń. Przy najkorzystniejszych opozycjach Jowisza, gdy gazowy olbrzym jest blisko Ziemi, są bardzo jasne i oddalają się pozornie na niebie od planety na dość znaczne odległości. Kalisto wówczas przy maksymalnej elongacji osiąga odległość jedenastu minut łuku, co jest równe około jednej trzeciej średnicy tarczy Księżyca w pełni. Osoby z doskonałym wzrokiem mogą dostrzec księżyce Jowisza gołym okiem, choć mocno utrudnia to bliska obecność bardzo jasnej planety. Do najprostszych zjawisk, jakie możemy zaobserwować, należą zaćmienia księżyców. Satelita, krążąc po swojej orbicie, wpada w ogromny cień rzucany przez Jowisza w przestrzeni i w ciągu zaledwie kilkunastu minut stopniowo zanika i całkowicie znika z naszych oczu. Do zaćmień raz dochodzi po zachodniej stronie Jowisza, a innym razem po wschodniej. Wszystko zależy od tego, z której strony w danym momencie patrzymy na planetę, gdzie znajduje się Ziemia, Jowisz i Słońce w przestrzeni.
Zaćmienia można obserwować już za pomocą małej lornetki. Zaćmieniom towarzyszą okultacje, czyli zakrycia, zjawiska, podczas których Księżyc chowa się za tarczą Jupitera. Trudniejszymi w obserwacji są tranzyty księżyców na tle tarczy gazowego olbrzyma. Do tego potrzebujemy już większego teleskopu oraz dobrych warunków obserwacyjnych. Satelity również rzucają za sobą cień w przestrzeni, więc każdemu tranzytowi towarzyszy przejście cienia na tarczy planety. To, jak widzimy, to zjawisko również jest mocno uzależnione od wzajemnego położenia Słońca, Ziemi i Jowisza w Układzie Słonecznym. Dostrzeżenie cienia Księżyca na tle tarczy, ze względu na to, że jest to mocno kontrastująca z planetą czarna kropka, jest łatwiejsze niż wyłuskanie wśród pasów chmur samego Księżyca. Najbardziej spektakularnymi, ale jednocześnie rzadkimi i wymagającymi wydarzeniami w systemie galileuszowych satelitów są ich wzajemne zakrycia i zaćmienia, znane jako zjawiska phemu, z angielskiego Mutual Phenomena. Jowisz podczas swojego trwającego prawie dwanaście lat obiegu wokół Słońca dwukrotnie przechodzi przez węzły, czyli miejsca, w których płaszczyzna jego orbity przecina się z płaszczyzną Układu Słonecznego. Możemy wówczas powiedzieć, że na Jowiszu panuje równonoc, a satelity krążące niemal równo nad jowiszowym równikiem zaćmiewają się wzajemnie. Takie fenomenalne zjawisko zarejestrował w dwa tysiące dziewiątym roku Christopher Go na Filipinach. Na zarejestrowanym filmie widzimy, jak Io zaćmiewa Ganimedesa. W okolicach przejścia Jowisza przez węzeł swojej orbity możemy też obserwować z Ziemi wzajemne zakrycia księżyców. Przez wielkie teleskopy zobaczymy, jak księżyce na krótką chwilę łączą się w jeden punkt, a następnie rozdzielają. Oprócz wrażeń wizualnych, takie zjawiska niosą również ogromną wartość naukową. Prowadząc obserwacje fotometryczne, miłośnicy astronomii są w stanie badać zmiany jasności księżyców podczas takich zjawisk. Księżyce z gęstszą atmosferą powodują spadek jasności zakrywanego satelity za sobą na chwilę przed momentem zakrycia, ale takie obserwacje to już zabawa dla bardziej ambitnych. Zapewne chcielibyście jeszcze dowiedzieć się, czy można obserwować szczegóły powierzchni księżyców za pomocą amatorskich teleskopów. Już za pomocą ośmiocalowego teleskopu powinniśmy rozróżnić, który księżyc jest większy, a który mniejszy. Szczegóły powierzchni jowiszowego satelity osobiście udało mi się zaobserwować tylko raz, w dwa tysiące siedemnastym roku w okolicach opozycji Jowisza przy bardzo stabilnej atmosferze dostrzegłem szczegóły powierzchni Ganimedesa przy pomocy dwunastocalowego teleskopu. Warunki były tak dobre, że mogłem bezstratnie zastosować powiększenie trzystodwudziestokrotne, a Ganimedes wyglądał mniej więcej tak. I to już wszystko w tym filmie. Mam nadzieję, że oglądało Ci się go bardzo przyjemnie i zainspirował Cię on do prowadzenia obserwacji księżyców Jowisza, które każdej nocy prezentują nam różne konfiguracje, niekiedy zbiorowo tranzytując na tle tarczy Jowisza. Czasami też może zdarzyć się tak, że przy planecie nie zobaczymy żadnego księżyca, a czasami potrafią spłatać ciekawego figla.
Dziękuję za obejrzenie, zachęcam do subskrypcji kanału, komentowania, lajkowania i udostępniania tego filmu. Pozdrawiam, cześć!